Cześć kochani, z tej strony Klaudia, przychodzę do Was po nowym roku z, znowu z długą przerwą, natomiast już Wam się tłumaczę, tłumaczę Wam się, bo myślę, że Wam się przyda to. E, rozchorowałam się, ale jeszcze może pół biedy, wiecie, że tam rozchorowałam się, akurat to był okres, wiecie, grudzień, wiecie jak to jest w grudniu, więc nie zrobiłam sobie do przodu żadnych filmów, e, a ja się rozchorowałam do tego stopnia, że do teraz jeszcze mnie trzyma gdzieś tam kaszle. Natomiast ja nie mogłam mówić, w sensie ja mówiłam, ale ja mówiłam tak, skrzeczałam, że przysięgam, nie dało się tego słuchać, więc niestety nie nagrywałam. No. E, nie nagrywałam, bo po prostu, po prostu się nie dało. E, kaszel mnie do teraz trzyma, e, coś tam z tą krtanią mam, już tak miałam ze trzy lata temu coś takiego, e, więc prawdopodobnie to po prostu wró- wróciło coś, te dolegliwości z głosem, z krtanią. Ja, no zdarza mi się nadwyrężać ten głos. Więc no niestety taki urok. Natomiast przychodzę do Was, mamy styczeń, wy widzicie to, to jest pierwszy piątek stycznia, kochani. E, jesteśmy zaraz po nowym roku. Mamy nowe plany, nowe, nowe postanowienia noworoczne. W ogóle dajcie znać, czy robicie postanowienia noworoczne i czy planujecie się ich trzymać i jak to jest, bo wszyscy wiemy, jak to jest. Wszyscy kupują karnet na siłownię w styczniu i oczywiście później się to kończy. No wiemy, jak się to kończy. Natomiast e, ja trochę postanowień jakieś tam mam. Jeszcze nie, ich nie spisałam, powiem Wam szczerze, no bo po prostu e, no nie miałam kiedy, jeszcze nie miałam kiedy, kiedy tego usiąść. Mam też dużo rzeczy w pracy. E, jest po prostu, wiecie, koniec, zamknięcie roku, różne rzeczy się dzieją, więc dużo papierkowej roboty i ja dzisiaj już byłam dziesięć i pół godziny w pracy, e, więc... Bo no, normalnie teraz pracuję po osiem godzin, natomiast no dziesięć i pół i to jest mój drugi czy trzeci dzień już, tak? Um, więc możecie, możecie rozumieć, no po prostu dzisiaj się zabieram do życia w ogóle jakkolwiek, a kiedy to nagrywamy, to widzicie, że już jest ciemno, ponieważ nagrywam dzisiaj, jest czwartek, godzina dwudziesta, po dwudziestej jest, więc nagrywam sobie to, żeby do Was móc pogadać, żeby, żebyśmy mogli sobie gdzieś tam porozmawiać. Będziemy wracać, ja mam dużo rzeczy dla Was, mam na pewno haul, e, jeśli chodzi o ciuchy, bo kupiłam trochę nowych rzeczy, trochę nowych rzeczy dostałam, więc chętnie Wam pokażę, co mam. E, na pewno będziemy rozmawiać o postanowieniach i mamy eksperyment z moim mężem, będziemy robić eksperyment, z czego będę na pewno dawać Wam update'y, bo e, nie wiem, czy kojarzycie, jak nie, no to się dowiecie, że można sobie na przykład rozpisać dietę zupełnie za darmo, z określoną tam e, kalorycznością na stronie rządowej.
E, jak sobie wpiszecie dietę N F Z, to wam po prostu wychodzi strona rządowa, gdzie trzeba się po prostu zarejestrować, podać swój e-mail, e, wpisać hasło i w zasadzie tyle. Podajecie tam różne, e, swoje wytyczne, natomiast ja nie polecam tego kalkulatora stamtąd. E, ja na przykład, żeby realnie patrzeć na to, e, tam mi kalkulator pokazywał sześćset kilokalorii więcej niż ja powinnam realnie jeść, jeżeli chcę schudnąć. Więc, e, ja polecam na przykład wziąć sobie kalkulator, e, kaloryczny z innego miejsca i po prostu wpisać, e, te dane bardziej tak, żeby gdzieś tam Wam to pasowało pod tą kaloryczność, ponieważ na podstawie tego, co wpiszecie w ten kalkulator na tej stronie, no to po prostu, e, ona Wam, e, nie pozwoli, na przykład jak ma-, powiem Wam, że najmniej możecie jeść dw-, dwa sto, to nie pozwoli Wam wybrać diety, która jest mniejsza niż to. Więc trzeba pod tym względem tam pokombinować, natomiast rozpisuję diety na cały miesiąc. Mało tego, robi listę zakupów. E, i powiem Wam, że my od poniedziałku z Rafałem, e, startujemy. Będziemy, e, na pewno do końca, e, stycznia po prostu w ten sposób działać, z racji tego, że realnie chcemy sprawdzić, e, jak ta dieta się sprawdza. E, też gdzieś tam, e, zrobimy sobie dietę ala pudełkową, na zasadzie, że po prostu, wiecie, będziemy, będę przygotować te jedzenia do pudełek, po prostu będziemy gdzieś tam, e, jak mam pracę czy nie, to żeby w każdej chwili właśnie była opcja, żeby po prostu można było to zjeść. No i bierzemy się za to. Zobaczymy, jak realnie to się, e, to wszystko się uda. Natomiast wygenerowaliśmy już sobie, wiecie, cały, e, cały jadłospis, listę zakupów. E, w sobotę właśnie pojedziemy na zakupy, zrobić te zakupy, więc myślę, że to będzie coś ciekawego, coś fajnego i po prostu będziemy to robić i zobaczymy. E, to jest też styczeń, to też jest taki, wiecie, wszyscy się biorą za siebie i tak dalej. E, my faktycznie realnie podchodzimy do tego, że chcemy zobaczyć po pierwsze, czy te diety i czy to ma sens. E, Rafał też, e, Rafał trochę też chce zmienić swoje nawyki żywieniowe i ja dalej chcę w to właśnie iść, więc bierzemy się na poważnie we dwójkę i zobaczymy, co z tego będzie. E, ja już wiem, że wiecie, ja jestem, <laughs> bardzo się tym cieszę, e, i wiecie, jestem zadowolona z tego, natomiast z drugiej strony też mam coś takiego, że, e, wiecie, nie, em, nie ekscytuję się tak nadmiernie na zasadzie, że o tak, będzie na pewno super i cudownie. No, mm, zobaczymy, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nie będzie łatwe, tak? Nie będzie łatwe, ponieważ tam mamy, my sobie określiliśmy trzy posiłki, e, i daliśmy sobie taką kaloryczność, jaką mniej więcej powinniśmy mieć, więc to znaczy, że raczej będziemy jedli te trzy posiłki i nic więcej. A jeżeli no, będziemy chcieli na przykład coś słodkiego, jakieś dodatkowe rzeczy, no to będzie trzeba, e, po prostu albo więcej pospacerować, albo więcej coś porobić, żeby spalić dodatkowe kalorie na to po prostu. Więc myślę, że też to jest dobre, z racji tego, że my po prostu Nam często brakuje takiego momentu, że, że mamy systematyczność i tak dalej. Ja się staram odżywiać, wiecie, staram się odżywiać zdrowo, w sensie staram się pilnować te wszystkie rzeczy, ale nie zawsze jest łatwe, nie zawsze to jest takie hop-siup, więc tutaj jest taka motywacja, żeby to po prostu robić. Em, ja w, wiem, że teraz też dużo, e, dużo jest właśnie na TikToku, bardzo dużo wysyp kont właśnie takich, że o, zaczynamy drogę, odchudzanie i tak dalej. E, ja Wam tutaj o tym mówię z racji tego, że po prostu jestem z, chcę być z Wami w tym, w tym aspekcie szczera, szczególnie, że grudzień, ostatnie miesiące były bardzo połowiczne, na zasadzie ja się trzymałam, e, trzymałam się wszystkiego i nagle przychodziło coś, co po prostu zawirowało mną, tak jak na przykład ta choroba, gdzie ja realnie naprawdę powiem Wam, że ja na, e, spałam w nocy, a w nocy sen dla mnie to był, to był straszne, ja nie mogłam oddychać w nocy. Wiecie, e, Vicks do smarowania się to był mój najlepszy przyjaciel. Ja po prostu spałam z wysmarowanym wąsem pod nosem, bo po prostu inaczej się nie dało, a to i tak mi sprawiało problemy przy, z oddychaniem. Więc ja odsypiałam w dzień. No i wiecie, człowiek nie ma tak czasu, żeby myśleć o tym, co zjeść, kiedy zjeść, jak zjeść. Dobrze, że wody piłam. Natomiast takie rzeczy się dzieją, to jest normalne, to się zdarza. Natomiast bierzemy się za siebie. E, ja <laughs> powiem Wam, że poważnie rozmyślam, czy nie kupić karnetu na siłownię. E, natomiast chyba jeszcze tego w styczniu nie zrobię. Myślę, że nie. Myślę, że jak już to w lutym, bo chcę po prostu dać sobie czas do zastanowienia się. Bo teraz jest ta presja, to wszystko się dzieje. Wiecie, wszyscy na siłownię, wszyscy wiecie, od, wiecie, wiecie jak to jest, wiecie przecież, jakby żyjemy w tym samym świecie, wiecie jak to jest. Więc e, może jak się zdecyduję, to pre-, najprędzej od lutego. Tam już widzicie naszą nową kanapę, już jest coraz ładniej. Tu jeszcze kawałek widać starej, no remont ciąg dalszy jest, natomiast jesteśmy bliżej niż dalej ze wszystkim, więc fajnie. Natomiast kwestia jest właśnie taka, że, e, że gdzieś tam myślimy, myślę o tym, natomiast będę Was update'ować, jak te diety się sprawdzają, e, bo sama jestem ciekawa, czy one, e, czy to będzie dobre w ogóle, wiecie, czy te przepisy będą dobre, a powiedzieliśmy sobie, że ej, trzymamy się dosłownie tego, co nam jakby da. Na zasadzie mamy tam też, w, wiecie, na jeden dzień coś z tofu. No i zobaczymy, bo ani ja, ani Rafał, może tak, my nie jedliśmy jeszcze nigdy tofu. Próbowaliśmy gdzieś tam, wiecie, w takiej surowej wersji, no ale wiecie, no mięso jak kurczaka się ugotuje i się nie doprawi, no to też nie jest nie wiadomo co, nie? Więc, więc zobaczymy. Stwierdziliśmy, że w tym miesiącu tak jak nam dało, tak jest, tak się tego trzymamy. Pewnie mówicie, a dobra, to nie, czemu nie zaczynacie od razu? Już Wam mówię, to jest ciekawe pytanie. E, ja chciałam, ale, e, ale Rafał w sumie też mądrze stwierdził, że mamy teraz tak, jest weekend, to jeszcze pół biedy, natomiast kwestia jest tego, że w niedzielę jesteśmy umówieni już z, z naszym przyjacielem na konkretne wyjście. Em, Idziemy, wiecie, do restauracji, więc wiemy, że już w niedzielę byśmy nie zjedli, więc chcemy zacząć od poniedziałku z racji tego, że po prostu mamy pustą lodówkę, jest po Sylwestrze, mamy po prostu pustą lodówkę, mamy kilka tam rzeczy, wiecie, żeby mieć coś, natomiast musimy je zjeść do e, soboty, niedzieli i resztę po prostu to, co będziemy kupować, to będziemy robić. E, też nie ma co e, na takiej zasadzie, wiecie, że po prostu nie wiadomo, e, teraz wszystko wyrzucamy, no bo tak też nie może być. A tu mamy, wiecie, trzy posiłki dziennie przez e, do końca miesiąca, do trzydziestego stycznia. Mi cieknie z nosa, czuję, że mi cieknie z nosa, więc się po prostu poprawiam. Natomiast e, no gdzieś tam trzeba do tego mądrze podejść, bo szkoda wyrzucić jedzenie, którego po prostu nie wykorzystamy, bo nie możemy. Więc e, taką mamy, e, tak to u nas będzie wyglądać. Za posiłki będę oczywiście odpowiadać ja, z racji tego, że mam większe doświadczenie niż mój mąż, po prostu realnie. Natomiast on będzie pewnie przy tym pomagał. Dla niego to też będzie dużo rzeczy takich e, e, zobaczenia, zderzenia się właśnie z tym, jak to trochę wygląda. Z racji tego, że ja raczej jedzeniem się u nas w domu zajmuję, bo po prostu mi to lepiej wychodzi, ja już to ogarniam. E, wiecie, jak to jest być najstarszą córką w rodzinie. Ja po prostu to ogarniam, więc e, ja gotuję, a on wkłada do zmywarki. Taki mam układ. Natomiast e, gdzieś tam będziemy to robić, to ogarniać, więc myślę, że on też się zaangażuje, natomiast powoli, małymi kroczkami zobaczymy w ogóle, ile nas zakupy wyniosą, bo mamy trochę rzeczy, bo tam jest takich rzeczy, wiecie, wyszło olej, olej lniany, na przykład do kupienia, różne takie rzeczy, więc trochę tych zakupów będzie. Z drugiej strony na pewno, na pewno się nie zmarnują, ponieważ będziemy wykorzystywać je, więc to się przyda. Więc myślę, że to jest fajna opcja. I z takich update'ów tyle. Grzywka mi rośnie, muszę ją przyciąć. Ja w ogóle nie wiem, co się z moimi włosami ostatnio dzieje, ale ja próbuję z nimi dojść do ładu i składu i nie mogę. No, taki urok. Po prostu taki urok, jak widać. Stoicie na śmiesznym, prowizorycznym statywie. Muszę kupić statyw na, właśnie na aparat, żeby móc nagrywać. Natomiast, kochani, e, dajcie znać, jakie wy macie postanowienia, co u was, e, jak wam minęły święta. Mam nadzieję, że dobrze, e, że spędziliście ten czas z bliskimi, że w nowy rok dobrze się bawiliście w Sylwestra. E, my się bawiliśmy świetnie. Jeżeli jesteście ciekawi, to możecie wpaść do mnie na Instagrama, bo tam na pewno zobaczycie, co, co odwalaliśmy, z tego, że zrobiliśmy sobie imprezę w stylu P R L, <laughs> więc na pewno wleci rolka ze stylówką, z racji tego, że no wyglądaliśmy zabójczo, nie? Jakby ciarki żenady przechodzą wszystkich. Genialnie jak dla mnie.
Nie wiem, k-, k-, jakby kto lepiej, gorzej, kto gorzej w zasadzie ja wyglądał, ja czy Rafał. Natomiast mocny P R L, lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, wiecie, ja miałam takie niebieskie oczy, szminę taką czerwoną, mega to wyglądało. No ja wyglądałam jak taka, taka babuleńka, więc na pewno wlecą jeszcze właśnie zdjęcia, więc możecie sobie zajrzeć do mnie na Instagram. Em, na dole macie, e, w opisie po prostu odniesienie do mojego Instagrama. No i co, kochani, mam nadzieję, że to wszystko z mojej strony to wszystko dzisiaj i mam nadzieję, że macie, będziecie mieć dobry weekend. Wracam w poniedziałek z filmem, obiecuję. Styczeń, nowy rok, nowa ja. Be-, będziemy, będę bardziej regularna, na pewno też będą rolki. W te dni, w które nie będzie filmu, będą rolki, e, i wracamy do takich regularnych publikacji. E, I oczywiście, jeżeli oglądasz to, a nie subskrybujesz kanału, no to zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteś ciekawy, czy ten drugi podbródek za miesiąc zniknie chociaż trochę, bo, e, na przykład okaże się ta dieta fantastyczna, no to wiecie, to, e, to serdecznie zap-, zapraszam do subskrybowania i zobaczymy, zobaczymy jak ten rok będzie. Myślę, że to będzie ten rok, kiedy w końcu uda mi się zrzucić tą wagę. E, mam, mam takie przeczucie, mam gdzieś tam w końcu chyba dojrzałam do tego psychicznie, fizy-, fizycznie to na pewno, bo już ja wiem, że może być gorzej, ale bez przesady. Natomiast chyba do tego do-, dojrzałam mentalnie też, ale też w swojej głowie poukładałam na, e, na tyle bardzo te rzeczy, że, że po prostu jestem gotowa na to psychicznie. Natomiast, e, nie mówię hop, będziemy się starać i miejmy nadzieję, że się uda i będziemy starać się, żeby to się w końcu udało. E, no i co, kochani, e, dużo nowych rzeczy będzie fajnych. Na pewno będziemy robić ten właśnie eksperyment styczniowy, więc myślę, że to będzie, będzie coś fajnego. No i co, zostawcie łapkę w górę i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa! No, muszę obciąć grzywkę.